Cześć, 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 z tej strony Bułek na kanale Bułek. Dzisiaj Bendy and the Dark Revival. O kurde, ale będę musiał wam teraz odpokutować. Nie nagrywałem z parę dni. Staram się wrzucać jak najwięcej filmów. Ale no kurde, to trochę ciężkie, tym bardziej, że tak jakby no szkoła. Dzień dobry. Nie pamiętam w ogóle, co robiliśmy teraz. You can only watch the same dang cartoon so many times before you go crazy. I'm starting to forget what it was they wanted me to change. A good thing I take notes. And what's with them little numbers in the corner of the screen? Is that some kind of code? I'd better check it with my storyboard room. Phil Clark. Kiedy starasz się w miarę płynnie przeczytać coś po angielsku, ale jesteś świadom, że potem będą słuchali cię ludzie. Ja też nie jestem pewien, czy ja się będę odzywał tak bardzo często podczas trwania tego odcinka. No to ze względu na to, że jestem półżywy. Miałem dzisiaj bardzo długi dzień. Jestem zmęczony.
Ja wiem, ja zawsze mówię, że odcinek będzie krótszy albo coś takiego, a potem zawsze wychodzi, że się tak wkręcę, że będzie trwał z pół godziny. Ale po prostu spodziewam się takiego, a nie innego czasu trwania. Spodziewam się, a nie, że wiem, że to będzie tyle trwało. Nie wiem, czy ja idę w ogóle w dobrą stronę. Zapewne nie. Bendy and the Dark Revival. Ile tej gry nie było na kanale? Aż sprawdzę z ciekawości. Twój kanał. Wideo. 10 dni temu był ostatni, no to znaczy teraz będzie ten ostatni, w sensie nie ostatni, ostatni, ale ostatni, który był opublikowany na ten moment, 10 dni temu, szósty odcinek, w którym znalazłem ostatni obrazek. 5 dni temu wleciał najdłuższy odcinek na kanale z The Walking Dead The Telltale Definitive Series. Ej. Zapomniałem, że za wcześnie on mnie będzie gonił teraz. Ej. Nie złapał mnie. Myślałem, że on mnie złapie.
Osobiście myślę, że nie będę robił już odcinków z pierwszego sezonu, a od razu zacznę robić odcinki z sezonu trzeciego i czwartego, ponieważ sezon pierwszy i drugi jest taki najbardziej przeklepany już, prawie każdy zna zakończenie, a <clears throat> tak naprawdę to w życiu nie widziałem gameplayu z trzeciego lub z czwartego sezonu, gdzie wyszukiwałem nieraz, to znaczy nie wyszukiwałem, ale jak wyszukuje się The Walking Dead gameplay, to nigdy nie wyskakuje sezon trzeci albo czwarty. A one są też bardzo ciekawymi sezonami. Panie, nie strasz. Nie strasz, nie strasz, bo w gacie zrobisz. Ja chyba nie miałem tak mówić, co nie? Nie miałem tak powiedzieć, co nie? Albo miałem? Trochę cringe wyszło jednak. 2, 3, 5. 2, 3, 5. Nie da się zmienić tego kodu. Ja chciałem sprawdzić. No ja pierdzielę. Ten gościu mnie już wkurza. On będzie tak co sekundę wyłaził. <sighs> Oh well. Tędy? Przypuszczam, że tak. A tak w ogóle notatki se przeczytajmy jakieś. In my mind, unknown. That Wilson is everywhere. Yet he's nowhere. I don't know how he does it. It's madness. Madness.
What if he's inside my mind? What if he hears my thoughts? Can you hear me now, Wilson? Can you? You won't get me. I've got a plan. If I tear out my brain, then you can't hear my mind. Ha! I'll show you. I deaf you. I'll hail the Ink Demon. Hail. He's not dead. I tell you. He'll rise again. And his dark revenge will be terrible. Znowu unknown. His eyes see all. His claws tear and trash. His whispers turn your mind into dark, unspeakable trash. Listen to the heartbeat down. Your doom is close at hand. The Ink Demon is both beast and lord. His powers too vast for us to understand. Death is fast. Death is near. His reign will last beyond your fear. Ja pierdzielę. Staram się to tak filmowo mówić, coś nie wychodzi. Co nie? Coś tu nie wychodzi, co nie? My tu już nie byliśmy przypadkiem? Mam wrażenie, że my tu już zwiedzaliśmy to miejsce. Ojejku. Ta, tutaj będzie gonił ten Ink Demon. Zapewne. Nie. Nie. Find a way across. Co to? O! Pięknie. 11 minuta odcinka, a miałem w głowie nawet już, że 11 minuta odcinka. Zanim w ogóle sprawdziłem. 11 minuta odcinka. Już taki przełom, można powiedzieć.
I jakiś nowy koleżka się zapowiada. The machine must endure. Endure, endure. Nie wiem. Ta, nie mogę. Kurde, na szczęście. Zapiszę sobie tutaj. No, ta. Cześć, kolego.
Oh,
Ej, czy ja uniknąłem
are you looking for the way out?
śmierci w tej grze?
Are you?
Bo odpaliła mi się cutscenka?
<laughs> Well, yes, and I'm afraid that means
Porter, zabawna postać, już widzę.
you're stuck too.
Can't you move?
Not an inch. Perhaps you could get me unstuck?
I'll see what I can do.
Może mógłbyś mnie uwolnić? No tak, oczywiście. Tylko nie załatw go. Normalnie jak Andrew Kot. Andrew Rudy Kot. Też jest taki mem z nim śmiejącym się.
Thank you very much for your help. The name's Porter, by the way. And who might you be?
Pierwszy gościu, który nie chce nas zabić w tej grze.
Audrey? Audrey?
Pierwszy taki gościu, który nie chce nas zabić w tej grze.
Audrey. Nope, looks like it doesn't suit you.
To znaczy, chyba każdy nas i tak chce,
I'll call you Bob.
Huh?
And to say thanks for your feat of rescue, here's a little gift.
oprócz niego, załatwić tutaj.
Something I learned.
Nie jestem małą dziewczynką.
There we are. It's passed on. Now you can move like me. <laughs> Goodbye, Bobby. Try not to die.
Bobby?
<laughs>
Bobby?
That was weird.
Zgadzam się z tą Audrey. Audrey. Route Mouse? Ta, dobrze. Już myślałem, że zapomniałem, jakie są strony. Po tym. Czy wy też tak macie, że w randomowych momentach macie taką chęć po prostu se ry powiedzieć? R, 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 r. Normalnie w randomowych momentach mam takie... Powiem sery. No, why not?
R. Chyba nie tędy. No bo to jest punkt powrotny znowu. Cześć. No ta, no kurde, każdy na mnie. Ja pierdzielę, co tu się dzieje? A mogę unikać ich teraz chyba. Bo mogłem się stąd teleportnąć tu chyba. Co nie? No ja pierdzielę, bratku. Come say hello. Hello. She was the fourth. Kto? Ale kto? Ja się literalnie teraz...
The papers are signed, the animation staff is hired, Archgate Pictures is open for business.
Nie wiem, czy jest jakikolwiek sens znowu tutaj iść.
As of 9 o'clock this morning, Bendy and all his little cartoon friends now belong to me.
Gent Parts.
I'll admit it's strange owning a dear friend's legacy. But I think joy will be content with it safely in my hands.
Na razie to my cały czas robimy kółko w tej grze.
You just gotta believe, he used to say.
Kółko się zatacza.
He was such a showman.
Cały czas.
Well, believe, children.
Aha. Czyli chyba tędy musimy jednak iść.
Believe.
Ale tak w sumie to po co? No i po co mam tutaj znowu przyjść? Aha. No jakby okej. Like. Inspect. Nowa moc? Nie, to mi O! Health, ability. Permanently upgrade your maximum health. Permanently upgrade your maximum stamina. Permanently upgrade your ability cooldown. Stamina chyba.
Nie wiem, ability cooldown to myślę, że to jest najmniej przydatna w ogóle opcja. Tutaj mogłem się schować, czyli nie musiałem cutscenki odpalać, żeby uniknąć tego demona, ale mogłem. Ta. No. O. Ability cooldown to jest chyba naprawdę, no według mnie to jest taka najmniej przydatna opcja, żeby skrócić ability cooldown. No w porównaniu do tego, że można sobie maksimum health zwiększyć. Dobra, ja będę kończył na ten moment. To był kanał Bułek. No i zaraz mnie złapie Ink Demon. Bendy and the Dark Revival. Do zobaczenia, pał i cześć.